Dom Opieki Społecznej w Wiśniowej Górze. Wszystko, co dzieje się na zewnątrz, dociera tu znacznie później i odwrotnie. Wydarzenia stąd wychodzą po jeszcze dłuższym czasie. Melodie z radiowęzła wyznaczają swój własny czas. Pracujący tu dziś ludzie niechętnie wracają do tego, co działo się przed wieloma miesiącami. Jest tyle innych spraw. Jeśli wyjdzie planowana rozbudowa i skończy się remont, będzie to jeden z najładniejszych, najlepszych ośrodków tego typu w kraju. A to, o co my tutaj pytamy, działo się tak dawno. Niedługo miną już dwa lata.
Zadaniem pilnym jest remont trzech pawilonów starych. To spełnia rolę i stołówki, dlatego że czekamy za pawilonem gospodarczym, gdzie się odbuduje.
Mnie tutaj dali właśnie z dom dziecka, bo moja matka ma rodzicielstwo zabrane, no bo jest alkoholiczką. No ja jestem tutaj, bo nie mam gdzie mieszkać wcale.
Być może, że wyglądam dużo gorzej niż rzeczywiście jest. Ale to nie znaczy, że prawda, jestem pozbawiony zmysłów. Ja jestem osiemnaście, to ona jest dziewięć lat. Tu się pobraliśmy jeszcze przed przyjściem pani Ruskowej. Ona na pewno by nie pozwoliła. Nawet później chciała nas rozdzielić.
Wolałbym jak najmniej rozmawiać na temat pani Ruskowej. Będę cały czas subiektywny.
No tak.
A no właśnie, to po co?
No i dobrze.
To po co takie oceny subiektywne wnosić? Mnie nie mówili absolutnie o tym, że stawiają mnie dlatego, że było tak czy inaczej za Ruskową. I wolałbym o pani Ruskowej nie rozmawiać.
Ale gdyby nie, nie zdarzył się ten incydent, to co by się działo? To nadal by na pańskim miejscu tu siedziała pani Ruskowa?
Chyba tak. W moim odczuciu tak.
Tak, pani Rusek miała takie specjalne metody tresury ludzi. Nie pozwalała nikomu do nikogo przychodzić.
Załamywanie psychiczne.
W ogóle no, no żadnych kontaktów, nikt z nikim nie mógł rozmawiać.
Wyłamywano zamek z drzwi, niszczono, prawda, meble, które sobie sam robiłem w pokoju. Wyrzucano wszystko oknem, włącznie z maszynką do golenia elektryczną. Zegarek razem z gwoździem ze ściany ręczny wyleciał oknem. Ja, broniąc się, no, złapałem dyrektorkę za rękę, ona wtedy zawołała ludzi, uder- uderzono mnie z tyłu w twarz, także straciłem ząb. No i wtedy zostałem związany, przeniesiony do izolatki. Tam otrzymałem masę zastrzyków, także nie miałem siły, prawda, nawet stanąć na nogi. Kompletnie ogłupiały byłem. No w tej izolatce przebywałem trzy tygodnie. Dzień w dzień, prawda, no trzy razy dziennie, każdego dnia. Po trzy zastrzyki jakieś, prawda, uspokajające czy coś, no także doszedłem do takiej, takiego stanu, że tłukłem głową o ścianę, nie wiedząc o tym.
Oni pisali do wydziału, do Warszawy, do Łodzi, wszędzie. Przecież ludzie się nie są chorzy, chorzy psychicznie, tylko po prostu fizycznie. Ułomni. Także jej nie pasowało to, że, że oni pisu, pisują wszędzie. Miała pretensje, że później na głowę jej zjeżdżają po prostu i pytają się, czy faktycznie tak było. Zresztą mało było takich komisji, co by się tym zajęli taką sprawą. Pisali wszędzie i raczej bez skutku.
Otrzymałem pismo zaprzeczające wszystkim zarzutom, jakie wysuwałem przeciw dyrektorki. Nie stwierdzono, żebym posiadał jakikolwiek warsztat, jakiekolwiek narzędzia, że to są urojenia, prawda, człowieka psychicznie chorego. A tych objaw naprawdę nie, nie miałem, nie mam i no, obym jak najdłużej ich nie miał.
Cała sprawa zaczęła się od głupiego żelazka. Wyszła pani dyrektor, no i chciała mi zabrać żelazko. Ja mówię, zaraz, jakim prawem? No ostatecznie, no, no nikt mi tego żelazka nie podarował.
No i ona mówi, że mi się odsunęła. Ja mówię, nie, jak mi pani odda pieniądze za żelazko, no to, no to pani dam to żelazko. Ona mówi, odejdź ty smarka, to i wzięła mnie i kopła w brzuch. No a że ja mam zachwianie równowagi, wpadłam pod łóżko. Takiego miałam siniaka, że nie wiem. No i wtedy Romek stanął w mojej obronie. Zaczęli, zaczęli się tam z nim szarpać.
Tak.
No ja też się tam zaczęłam go bronić, jak mogłam, no. A że niewiele mogłam, no. W końcu wywlekli go na korytarz, było parę sióstr. No i siostra Szczepańska wtedy zawołała tam którąś siostrę, Julię zdaje się. To Julia wtedy była?
To była Jolanta.
Jolantę, żeby zrobiła mu zastrzyk uspokajający. Jolanta mu nie chciała zrobić tego zastrzyku. Tamta na nią krzyczała. W końcu ta Jolanta jakoś tak specjalnie dała się trzymać za fartuch, żeby, żeby, no po prostu, żeby to sprawiło jakoś wrażenie, że ją Romek trzyma, żeby tego zastrzyka mu nie zrobić. No naprawdę wszystkie siostry były za nami. No ale w końcu jakoś musiałam zrobić ten zastrzyk, no i związali go jak, jak takie zwierzę, w osiem kobiet przyszło, związali go tam. No i potem wzięli go na taki wózek od świń, no i zawieźli go tam. No a mnie się kazali pakować, dali mnie na inny blok.
No, no, ma, tak Maryśkę to ręcznikiem bili. Tam w dyżurce, tam gdzie była Szczepańska, Halina. To tam, gdzie ona była, miała pokój przełożony, to tam w tym pokoju, to po prostu była i podobno, że te Banachowa tam, jeszcze jakieś te salwy, tych to już nie, nie pamiętam nawet, bo nawet ta Maryśka to opowiadała wtedy. Dawali zastrzyki, ale okropne przedawali im te zastrzyki. Takie psychiatryczne, że już o Boże się wcale nic nie, człowiek nie wiedział.
Leki psychotropowe były w ogóle przedawkowywane, podawane chorym właśnie w dawkach zwiększonych. Po prostu podawano im te leki po to, żeby mieć, tak powiem, święty spokój. Raz spali za długo, z kolei znów byli pobudzeni, także to było jedno błędne koło. Mało tego, że oprócz leków były iniekcje fenaktylowe, to jeszcze i był page.
Pokój, w którym mieszkaliśmy już później razem, sąsiadował z y, dyżurką pielęgniarek. Więc na naszym bloku była oddziałową siostra Bytlich. Nosiła pejcz przy sobie. Miała dziwny, dziwny sposób podchodzenia do chorych. Sprawiało jej satysfakcję, jak się jej boi każdy. No, to był najcięższy blok, bo trafiliśmy, prawda, w najcięższe stany, tam gdzie, prawda, trudno oczekiwać jakiegoś porozumienia się lub nawiązania kontaktu z tymi chorymi. Ale i ci nawet pierzchali w popłochu przed siostrą Bejtlich. Z jednej strony potrafiła głaskać. Lewą ręką głaskała, a prawą pejczem, prawda, po nogach, ewentualnie po pośladkach.
Tutaj była bardzo duża fluktuacja wśród pracowników, że jakoś w ogóle wydział tym się nie interesował. Wydawało mi się, że chyba to w ogóle nie obchodziło nic wydział, co tutaj się dzieje. Że pracownicy przychodzą, odchodzą. No, ona sobie dobierała ludzi. Miała wolną rękę, po prostu robiła to, na co miała ochotę. Wizytacje jakoś się tak ograniczały jedynie do, do pobytu w, właśnie w pokoju dyrektorskim. Bałam się po prostu komukolwiek, komukolwiek mówić, czy, czy w wydziale, czy gdziekolwiek. Po prostu to była jakaś metoda zastraszenia, no jakiś strach. Dosłownie chyba terror, no bo każdy się bał cokolwiek powiedzieć, bo wiedział, co go czeka. Że zostanie albo zwolniony i to wyjdzie z czarną kartą, że już nigdy nie, nie dostanie pracy. A zależy mi jednak na tym, żeby pracować.
Jak to się stało, że wasze kontrole z Wydziału Zdrowia, kontrole merytoryczne Wydziału Zdrowia, któremu bezpośrednio podlega ten Dom Opieki Społecznej w Wiśniowej Górze, niczego wcześniej nie zauważyły, nie wykryły?
Ostatnia kontrola, jaka przeprowadzona była, kontrola merytoryczna oczywiście, z ramienia Wydziału Zdrowia, miała miejsce we wrześniu siedemdziesiątego ósmego roku. Przeprowadzali ją dwaj inspektorzy Wydziału Zdrowia i Opieki Społecznej i rzeczywiście nie stwierdzono żadnych uchybień tego typu, jak znęcanie się nad ludźmi tam przebywającymi, czy jakiegoś nieprawidłowego, niewłaściwego stosunku personelu, a głównie pani dyrektor do y, mieszkańców tego domu.
A czy rozmawiali wówczas inspektorzy z chorymi, z pacjentami?
To jest generalna zasada wszystkich kontroli, jakie odbywają się z ramienia Wydziału Zdrowia, że nie odbywa się ona tylko na podstawie dokumentów, ale również na podstawie bezpośrednich kontaktów z pacjentami, z mieszkańcami danego domu.
W tym zakładzie były jedynie cenione te pielęgniarki, jak, jak pielęgniarka Bejtlich i siostra Szczepańska. One właściwie najwięcej tutaj miały do powiedzenia, ich zdanie się liczyło i jakoś nawet chyba współzawodniczyły między sobą, chciały być, przypodobać się pani dyrektor w tych, tych swoich poczynaniach. Bielecki był u nas tutaj pracownikiem, był hydraulikiem z zawodu, tam zajmował się różnymi naprawami, jakimiś usterkami, a właśnie wykorzystywano go do, do tego typu rozprawiań się z chorymi, do, do ich tam uspokajania w sposób właściwie przemocy, siły, przy użyciu siły doprowadzał chorych na zastrzyki, kiedy nie chcieli tam, kiedy się upierali, wiązać najczęściej, no i właśnie bić.
Z początku nic takiego nie było, dopóki właśnie nie było tej Łaszczewskiej.
Czy pan uważa, że to jest wina chorych?
Po części to raczej tak, bo przecież z tyloma tam było pensjonariuszy i nie ma problemów, tylko z tymi właśnie najmłodszymi.
Więc przyszła pani dyrektor na blok z siostrą Szczepańską. Zażądały, żeby dyżurka była pusta, ponieważ Łaszczewska jest niegrzeczna w tym dniu. Natomiast chora czuła się źle i naprawdę nie mogła pracować. Chciała po prostu jakoś wypocząć. Zresztą mówiła nam też, że się źle czuje. Pani dyrektor się nie zgodziła. Powiedziała, że jeżeli chce pracować na szwalni, to ma pracować. Że ona nie widzi, że chora się źle czuje. No i pani dyrektor się zdenerwowała. Zaczęła na nią krzyczeć. Wtedy Łaszczewska już zdenerwowana także do ostateczności. Nie wiem, czy chciała Szczepańską uderzyć, czy panią dyrektor. Wiem, że trafiła panią dyrektor w twarz. Tamte zdenerwowane postanowiły po prostu się rozprawić z nią. Przyszły na blok A, na szpitalik.
Przyprowadził Łaszczewską ze sobą. Siostra Szczepańska poprosiła mnie do siebie, do dyżurki. Pani dyrektor też tam oczywiście była, Blejtychowej nie widziałam. Kazała mi zmoczyć dwa koce. Jeszcze poprosiłam jedną chorą, żeby mi poszukała te koce i pomogła. Pierwszy raz, gdy zmoczyłam i zaniosłam, pani Szczepańska wyprosiła mnie, powiedziała, żeby to uczynić ponownie, ponieważ są mało zmoczone, no i później mogą być widoczne ślady uderzeń. A jeżeli są koce dobrze zmoczone, no to wtedy to jakoś nie uwidacznia się tak bardzo, bo one po prostu tamują te uderzenia. No poszłam jeszcze raz do łazienki, zmoczyłam, przyniosłam, także woda z nich kapała. Wtedy pani Szczepańska powiedziała, że dobrze, są zmoczone. Koce zostały rozłożone na podłodze. Chora została ułożona na nich, to siłą, przemocą. No następnie zwinięta, tak jak zwija się dywan, żeby wynieść do trzepania. No i w tym momencie moja rola się skończyła. Zostałam wyproszona. No a później to już tylko tyle wiem, co słyszałam po prostu przez ścianę od kuchenki.
Ja wtedy po farby poszedłem tu na, na budynek do siostry przełożonej.
Której?
Szczepańskiej. I tam już była dyrektorka wtedy. I była ta pensjonariuszka. Później owinęliśmy w tej kocośmy ją owinęli. Polecenie dostałem, żeby jej wlać trochę, żeby pamiętała. Tylko polecenie wykonałem. Z własnej woli nie zrobiłem tego.
Słyszałam właściwie krzyki Łaszczewskiej. Dlaczego to robicie? No później krzyki ustały. Pomyślałam więc, że na pewno zrobili coś, żeby po prostu nie było słychać, żeby chorzy nie słyszeli, no i personel.
A co zrobili? Nie wiem.
Z tego, co słyszałam, no to wiem tylko tyle, że podobnież pani dyrektor zatkała jej usta taką szczotką, którą się butelki myje.
Kiedy były siostra Szczepańska i Bejtlich na dyżurze, to ona była w kaftanie związana, szpikowana fenaktylem, żeby była spokojna, zamknięta, no bo przecież nam nie wolno jej było wypuszczać, była kłódka zainstalowana od razu.
Yy, nie chciałam popełnić samobójstwa. Kiedy wzięłam garnuszkiem, odbiłam mur. Yy, chciałam iść na miednicę, ale to się mi nie udało i spadłam.
Dyrektorka w następnym dniu zrobiła zebranie właśnie. Zapytała siostry Bejtlich, Pani Aniu, czy chora była bita? Nie. Pytano nas, czy chora miała na sobie jakieś zadrapania. Kiedy chora leżała z, z połamaną ręką, nogą i pękniętym kręgosłupem.
Dzień dobry, proszę pani, czy tu mieszka pani Eugenia Rusek? Czy to jest może pani? Ja jestem dziennikarzem z telewizji, chciałam z panią porozmawiać. A nie chce pani rozmawiać? Do widzenia.
My żeśmy nie byli informowani na bieżąco o wydarzeniach, jakie, jakie tam się wydarzały, a żeśmy dopiero interwencję podjęli na, na, na samo zdarzenie o wyskoczeniu Marii Łaszczewskiej z tego okna.
Wydział Zdrowia z tytułu sprawowanego bieżącego nadzoru nad pracą domu powinien wiedzieć o tych nieprawidłowościach, które my stwierdziliśmy w toku śledztwa. Po kilku miesiącach, po zebraniu pełnych materiałów dowodowych, tutejsza prokuratura skierowała do Wydziału Zdrowia i Opieki Społecznej Urzędu Miejskiego w Łodzi wystąpienie z żądaniem przeprowadzenia kontroli i wyciągnięcia konsekwencji służbowych wobec osób winnych takiego stanu rzeczy, aż do zwolnienia z zajmowanych stanowisk włącznie. Po skierowaniu naszego wystąpienia dyrektor Domu Opieki Społecznej na własną prośbę zwolniła się z pracy.
Dlaczego ta sprawa tak długo była wyciszana przez Wydział Zdrowia? I powiedziałabym, że skutecznie. Pani Rusek bardzo długo nie była pociągnięta do odpowiedzialności. Prokuratura już wszczęła śledztwo, pani Rusek nadal pracowała i jeszcze otrzymywała, jeszcze wówczas otrzymywała nagrody. Dlaczego panowie nie wkroczyli zdecydowanie w tę sprawę?
Myśmy, tak jak zresztą powiedziano, po prostu kontrole, które sprawowano, nie były tak wnikliwe, żeby stwierdziły fakty znęcania się nad chorymi. I nasze dochodzenie, które nie trwało dłużej jak powiedzmy pięć miesięcy, nie więcej, prawda, prokuratura chyba dłużej, w końcu dowiodło, że takie sprawy miały miejsce. Nam się wydawało, prawda, że równocześnie z tym będzie wyrok sądowy, bo wydawało się, że prokurator Pabianice ma gotowe dochodzenie.
Proszę panów, a dlaczego
I proszę pani, i myśmy zawiesili panią Rusek w czynnościach, a wypadek miał miejsce w maju, natomiast już nieprawda, jest, była najpierw zawieszona, prawda, a potem odwołana ze stanowiska.
odeszła na własną prośbę?
Z tym, że chorowała kilka miesięcy, tak jak zresztą cały czas i przeszła na rentę chorobową.
drugiego stycznia osiemdziesiątego roku do Sądu Rejonowego w Pabianicach wpłynął akt oskarżenia przeciwko czterem osobom. Byłej dyrektor Domu Opieki Społecznej w Wiśniowej Górze, dwóm pielęgniarkom oddziałowej i przełożonej oraz hydraulikowi. Postępowanie sądowe trwało ponad rok. Rozprawy wielokrotnie odraczano z powodu choroby, pobytu w sanatorium bądź na wczasach niektórych z oskarżonych. Dochodzenie przeciwko głównej oskarżonej, byłej dyrektor Domu Opieki, zostało odroczone ze względu na zły stan zdrowia. Pozostała trójka oskarżonych stanęła przed sądem osiemnastego lutego bieżącego roku. Pielęgniarki skazano na półtora roku z zawieszeniem na trzy lata. Hydraulika na rok, także z zawieszeniem na trzy lata. Pielęgniarki nie zostały pozbawione prawa wykonywania zawodu. Jednej z nich przełożeni znaleźli pracę w przychodni rejonowej w osiedlu Retkinia.
Pani Bejtlich i pani Szczepańska były tłumaczone tylko i wyłącznie tym, że działały na rozkazy pani Rusek.
Wybrałyśmy się w trzy jako na rozprawę, żeby dowiedzieć się o zakończeniu tej całej sprawy. I dowiedziałyśmy się, wracając do przychodni, że właśnie telefon był w tym dniu do przychodni z dyrekcji Z O Z U Polesie o tym, że pani Bejtlich musi pozostać w placówce tej trzydziestej szóstej naszej przychodni. To nas bardziej jeszcze jakoś rozgoryczyło.
Dlaczego dwie z tych pielęgniarek, dwie pielęgniarki oskarżone do tej pory nie są pozbawione prawa wykonywania zawodu?
Nie, pierwszy etap to było to, że my sami nie wiedzieliśmy o sprawie tak szczegółów, bo była dokumentacja w prokuraturze. Natomiast nasze możliwości dochodzenia są inne, prawda, niżeli prokuratury.
Ale mogła się za tym zająć Komisja Kontroli Zawodowej już wtedy, kiedy prokuratura się zajęła.
Doczekaliśmy, my, my czekaliśmy rok czasu na sprawę sądową. Rok czasu. Bo myśmy z naszej strony już mieli rozpoznanie w grudniu siedemdziesiątego dziewiątego.
No tak, i efektem jest tego, że jedna z pielęgniarek oskarżonych nadal jest pracownikiem przychodni.
Jej sprawa jest skierowana w tej chwili do Komisji Kontroli Zawodowej.
Ale to jest o wiele za późno.
Wyrok, jaki zapadł w tej sprawie przeciwko trojgu oskarżonym, uznaliśmy za niesłuszny i złożyliśmy w sądzie zapowiedź rewizji. Rozważamy, te, rozważamy równocześnie ewentualny wniosek o pozbawienie oskarżonych prawa wykonywania zawodu, w tym przypadku zawodu pielęgniarki.
Dziwi nas bardzo, że pani Rusek w ogóle zachorowała i dostała, została w ogóle zbadana przez biegłych lekarzy i uznana jako chora psychicznie. Do tej pory nie odpowiadała przed prawem, właściwie osoba najbardziej chyba winna w tej sprawie.
Która zrobiła z siebie przysłowiową wariatkę.
Albo z niej celowo ktoś zrobił, żeby nie odpowiadać, nie ponosić konsekwencji.
Ale chore psychicznie osoby nagradza się nagrodami pieniężnymi i orderami.
Uważamy, że sprawę należa, należałoby dalej jeszcze wyjaśniać, bo to nie jest zakończona sprawa i gdyby pani Rusek odpowiadała przed prawem, być może, że inne osoby by również były w to wmieszane. Takie jest odczucie nas wszystkich.